Moi drodzy, już po kontroli, allora passaggio diretto adesso della Basilica. E tanto preghiamo per le persone che hanno bisogno di liberazione anche dal male e noi dal male che ci circonda giorno per giorno. Gesù, liberaci a tutti noi. Modlimy się teraz o uwolnienie też od tego zła, od szatana, który krąży jak ten lew, żeby nas pożreć, zniszczyć. Modlimy się za tymi, którzy cierpią nieustanne, mocne prześladowanie złego ducha, którzy potrzebują uwolnienia, a także za tych, którzy są opętani i tak bardzo cierpią. Preghiamo anche per quelli che sono posseduti, che soffrono tanto. Polecamy te wszystkie intencje. W tajemnicy Jezus bierze krzyż na swe ramiona. Nel mistero Gesù porta la croce sulla Golgota. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, Padre nostro che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo così in terra. Chleba naszego i odpuść nam nasze winy. Głośniej. I my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Święta Mario, Matko Boża,
Módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej.
Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta tra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Święta Mario, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, frutto del tuo seno, Gesù. Święta Mario, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Święta Mario, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Święta Mario, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Święta Mario, Matko Boża, di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta. Święta Mario, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę
śmierci naszej.
Gloria al Padre, al Figlio, allo Spirito Santo, jak było na początku, teraz i zawsze, na wieki wieków. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. O Gesù, a quanto ti ringraziamo che tu ci hai donato la vita per noi, che ci tu hai donato la speranza, Signore. Jakże, Panie, dziękujemy Ci, że oddałeś życie za nas, za Twoją miłość, za nadzieję, Panie, tę nadzieję, której tak bardzo pragniemy. O Gesù, guidaci, donaci sempre la Tua luce, che possiamo sempre avere la speranza nei momenti difficili, nel tunnel lungo e breve, di vincere ogni male. O Jezu, prosimy Cię, daj nam swoje światło, światło nieustannie, abyśmy w ciemności odnajdywali Ciebie. Jezu, przychodź w tym naszym czasie próby, bólu i cierpienia. Jezu, przybądź, jak bardzo potrzeba nam pokoju. O Gesù, vieni, perché abbiamo bisogno della pace solo tua, a quale doni tu, Signore. Tylko Ty, Jezu, dajesz pokój, jakiego świat potrzebuje. Przyjdź, Panie Jezu. Tajemnica piąta Różańca Świętego, quinto mistero, Gesù muore sulla croce. Padre nostro, che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in grazia il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Święta Mario, Matko śmierci naszej. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Fra le donne e benedetto il frutto del módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Święta Mario, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinie. Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Święta Maria, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi,
teraz i w godzinie śmierci naszej.
Il Signore ti benedica e io penso di voi. Salutate il capo. Conosciamo. O Gesù, vieni tu. Panie Jezu, przebacz nam nasze grzechy. O Gesù, perdonaci i nostri peccati. Panie, zmiłuj się nad nami. Chryste, zmiłuj się nad nami. Signore, pietà. Signore, pietà. Cristo, pietà. Cristo, pietà. Ave, Ave Maria, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. Jestem, pamiętam i czuwam. Święty Janie Pawle II, wstawiaj się za nami i prowadź. Ty, który niosłeś krzyż cierpienia. Święty Janie Pawle II, wstawiaj się za światem o pokój, za Polską, za naszymi rodzinami. O San Giovanni Paolo II, intercedi per noi, intercedi per il mondo, per la Polonia, intercedi per la pace. Ave, Ave, Ave Maria. Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria.
Podejdźcie tu bliżej, podejdźcie. Wierzę w Boga Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi,
wszystkich rzeczy widzialnych i niewidzialnych, i w jednego Pana Jezusa Chrystusa, Syna Bożego jednorodzonego, Ojca jest zrodzony przed wszystkimi wiekami, Bóg z Boga, światłość ze światłości, Bóg prawdziwy z Boga prawdziwego,
który z zrodzony, a nie stworzony, współistotny Ojcu,
a przez Niego wszystko się stało.
On to dla nas ludzi
i dla naszego zbawienia zstąpił z nieba i za sprawą Ducha Świętego przyjął ciało z Maryi Dziewicy i stał się człowiekiem. Ukrzyżowany również za nas pod Poncjuszem Piłatem, został umęczony i pogrzebany i zmartwychwstał trzeciego dnia, jak oznajmia Pismo, i wstąpił do nieba, siedzi po prawicy Ojca i powtórnie przyjdzie w chwale sądzić żywych i umarłych, a królestwo
Moi drodzy, pomódlmy się całym sercem teraz za zmarłych jeszcze. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Wieczne odpoczywanie racz im dać, Panie, a światłość wiekuista. Niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Amen. Panie, czy Ty mnie miłujesz? Tak, wiem, że Cię. Panie, Ty mnie miłujesz, ale Jezus, odpowiedzcie w sercu. Panie, Ty wiesz, że Cię kocham. Przyjmijcie to błogosławieństwo. Riceviamo la benedizione a tutti voi anche che siete collegati con noi. Pan z wami i z duchem Twoim. Niech was błogosławi Wszechmogący Bóg, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Amen.
Amen.
I przechodzimy tam w lewo.
Toccate la croce, dai.
Przechodzimy za
No chodźmy tutaj, jeszcze nie. Spirito Santo. Amen. Ecco, amen. Oto łaski. Święty Piotrze, wspomagaj jej życie, a przez Ciebie niech błogosławieństwo płynie dla całej rodziny, dla Ewelinki, dla Adama, dla wszystkich, którzy tu są. Boże Wszechmogący, daj im siłę, łaskę zdrowia, jedności w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Odnalazła się owca.